Siema, ja jestem Koza, to jest kanał Koza Stream, a to kolejny odcinek kariery Werderem. Bardzo się cieszę, że was widzę. No i dziś przechodzimy, słuchajcie, do sezonu, ale to nie będzie taki zwykły sezon, gdzie tylko interesują nas spotkania, ale jesteśmy w bardzo istotnym momencie przejścia, <clears throat> ponieważ no, ważne są dla nas także transfery, te, które zrobimy teraz, ale będą one dopiero dotyczyły przyszłego sezonu. Zarówno chodzi tutaj o zawodników, którzy odejdą, jak i o zawodników, którzy przyjdą. Tak więc naprawdę będzie się działo. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodoba. Jeżeli tak, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Zapraszam tradycyjnie do subskrybowania kanału. Bardzo duży procent ludzi, którzy regularnie ogląda, nie subskrybuje tego kanału. Będzie mi bardzo miło, jeżeli to zrobicie. Jest to po prostu fajna sprawa na tym kanale i tyle. Tak więc słuchajcie, przechodzimy do centrali składu i to, co jest istotne, bardzo istotne w tym momencie, to sprzedaż Pawlenki. Dodajemy go do listy transferowej, ale to jest jakby, myślę, że nie powinno wpłynąć na jego formę. Jest to ważny zawodnik, jest to, jest to naprawdę Jest to naprawdę bramkarz, no nie powiem, że wybitny, ale na, na, na wysokim poziomie i też przede wszystkim profesjonalista, więc myślę, że nie będzie tutaj problemów z tym, żeby zachował on formę do końca sezonu. Ale też jeszcze nie zadałem Wam pytania, a mianowicie zaraz będę patrzył na numery nowo przybyłych zawodników, dlatego mam do Was pytanie, jaki jest Waszym zdaniem najdziwniejszy numer, z jakim grał jakiś zawodnik, tylko w rzeczywistości, nie w karierze, chociaż jeżeli wypluło Wam jakiegoś dziwnego piłkarza w karierze, dajcie znać. Dla mnie to osobiście Wagner z dwójką w Bayernie Monachium swego czasu. To była naprawdę ciekawa decyzja, no bo <clears throat> raczej dwójka kojarzona jest z takimi zawodnikami właśnie jak Alphonso Davies, czyli tymi, którzy przynajmniej domyślnie powinni grać z tyłu. Co prawda Davies tutaj jest zawodnikiem, który może grać na wielu pozycjach ofensywnych, ale no wiecie, o co mi chodzi. Dobrze, to co jest istotne, słuchajcie, Bella Ketchup, nie powinienem tego robić w środku sezonu, ale zrobimy to teraz. Myślę, że jakoś przeżyje chłopak. No zmienimy mu numer na trzydziestkę, jak na razie on dostanie numer odrobinę wyższy, bo czternastka to jest jednak coś, co powinno przysługiwać troszkę lepszym zawodnikom. No Tuanzebe i Holding dostali takie numery bardzo wyjściowe, bym powiedział, jak na zawodników wypożyczonych, no ale już tego nie będę im zmieniał. Adams dostał dwadzieścia sześć, jemu numer chętnie zmienię, tylko nie wiem, czy mamy coś niżej ciekawego. No zwolniła się ta czternastka, no dziesiątka to bez przesady, dziewiątka tak samo. Dobra, niech dostanie on tą czternastkę. No i Brooks ma dwadzieścia pięć, ale jakoś <clears throat> kiedy tak na niego patrzę, nie, albo wiecie co, dostanie piąteczkę. Dostanie piąteczkę Brooks, ponieważ piątka zwolniła się e, po odejściu Plogmana. On miał dopiero dziwny numer jak na drugiego bramkarza. Tak więc e, to mamy porobione. No i jesteśmy w takim razie gotowi, żeby przejść w głąb tego sezonu. Tak jak mówię, jak na razie musimy poczekać na sfinalizowanie transakcji Pawlenki, żebyśmy mogli myśleć dopiero o jakichś kolejnych wzmocnieniach. Serginho Dest ma tutaj rozwijać się szybko, dlatego jemu, broń Boże, nie możemy odbierać slotów treningowych. Natomiast Kambaniga musi dostać jakieś lepsze treningi, bo tutaj rzeczywiście był na nie najlepszych, dlatego wykończenie, ustawienie w ataku, no ja dla, dla mnie to jest za, bardziej zawodnik defensywny, no ale niech tak już będzie i wydaje mi się, że Kambanigę powinniśmy dosyć szybko tutaj rozwinąć pod tym względem.
Albo nie, Adamsa. Tutaj rozwiniemy sobie Adamsa, żebyśmy już mogli nim bez przeszkód grać jako tym prawym obrońcą. Więc niech chłopak wbije to osiemdziesiąt e, i to mi się spod-, to, i to jest przydatne dla nas, e, ponieważ Adams jest u mnie traktowany przynajmniej na razie jako ten zawodnik po prawej stronie. McKinney bardzo możliwe, że będzie przez nas już traktowany jako środkowy obrońca. Ogólnie wszystko będzie zbliżało się do tego, żebyśmy im głębiej w tą drugą część sezonu, tym bardziej wypychali zawodników wypożyczonych. Może w stosunku nich nie jest to do końca fair, ale jest to, e, jest to, słuchajcie, ym, jest to, wydaje mi się, podejście fair w stosunku do klubu, e, bo chcemy już jak bardziej, jak najbardziej się uniezależniać od tych piłkarzy, którzy, em, którzy nie będą stanowili o sile zespołu w przyszłym sezonie. Em, szokująca, szokująca sytuacja transferowa z Pawlenką jest tutaj określona, no życie, no co mogę powiedzieć, e, byliśmy na to gotowi, po to jest tutaj Nybel, e, jakby, trans, jakby ten, e, plan transferowy jest bardzo jasny i też plan na prowadzenie kadry jest bardzo jasny i uważam, że się to wszystko spina. No nie spina nam się ten środek pola ewidentnie, dlatego tutaj musimy doprowadzić parę zmian. E, Kambaniga, ciebie zobaczymy tutaj. E, I tutaj chciałbym, żeby zagrał w takim razie Adams. Oczywiście to wszystko obrócimy sobie w ten sposób i na prawej stronie e, wyjdzie Serginho Dest jako, lew, jako prawy obrońca oczywiście, <clears throat> nie jako C P S. Na lewej stronie zobaczymy Friedla. Tak więc e, tara, te, takie zmiany. W dodatku na prawej pomocy e, wystąpi sobie Sargent. E, tak więc jak widzicie, troszeczkę tutaj pomieszaliśmy. Kadra się znacząco zmniejszyła względem tego, e, co było tutaj wcześniej, e, ale no to w większości byli zawodnicy, których nie używaliśmy. W moim odczuciu są to dobre decyzje. E, zaraz jeszcze, żeby też nie było aż tak mało tych zawodników, żeby troszkę lepiej to wyglądało, e, pościągamy sobie tutaj tych, których możemy z klubu wziąć. E, no ten pan nie wygląda najlepiej, ale na pewno e, przyjrzymy się mu. Mamy cały czas tego e, Auriego z Kanady, aczkolwiek no nie wiem, czy uda nam się go rozwinąć fajnie. Na pewno wszystkich tych panów sobie weźmiemy do kadry seniorskiej e, i nie wykluczam po prostu sprzedania ich, bo to zawsze jest milion, półtora, <clears throat> który do nas wskoczy. No i jak tam wygląda, no właśnie, scouting. Scouting nam się skończył, dlatego rozpoczniemy poszukiwania. E, no i będą to poszukiwania stanowczo e, północno- czy środkowoamerykańskie, bo tak, wysyłamy naszego Polaka do Kanady, niech szuka nam zawodnika dowolnego, wyrzucamy naszego Szwajcara do e, Ameryki, znaczy do U S A e, na dziewięć miesięcy także, niech szuka nam kogoś porządnego, tak więc rozstają się mocno ze swoimi rodzinami ci piłkarze, znaczy skauci, aczkolwiek raczej z nimi pojadą. No i Niemiec jedzie do Mexico, e, żeby tam znaleźć nam kolejnego Santiago Muneza, e, więc powinno być naprawdę ciekawie. E, trzech zawod-, e, trzech panów <clears throat> mamy wyekspediowanych, e, no i wygląda to spoko. E, mamy także wy-, wyszukiwanych młodych, e, bocznych obrońców. Tym zajmiemy się zaraz, bo no jednak ta prawa strona cały czas powinna być przez nas wzmacniana. Teraz gramy z Hoffenheimem, Hoffenheimem, który jest na bezpiecznym jedenastym miejscu w tabeli, ale myślę, że to jest znacząco poniżej ich oczekiwań, tak więc będą chcieli te punkty nam wyszarpać, ale czy im się to uda?
No niestety, wyszarpali. Dabur w minucie osiemdziesiątej był w stanie strzelić z rzutu karnego. No niedobrze, bardzo niedobrze, słuchajcie, ponieważ no gubimy, gubimy te punkty, a Eintracht już jest coraz bliżej nas, tak więc jest to naprawdę niebezpieczna sprawa. E, co ciekawe, poza strefą pucharową mamy tutaj e, R B Lipsk, ale nie można ich absolutnie skreślać, bo mimo że mamy nad nimi e, punktów przewagi siedem, e, to to jest wszystko bardzo, wiecie, płynne jeszcze na tym etapie sezonu, więc trzeba naprawdę mocno się tutaj trzymać, żeby nie wyślizgać się samemu z tych europejskich rozgrywek, które są dla nas jakże istotne w tym sezonie. Jest to mus, żebyśmy awansowali do Ligi Europy. Mamy ofertę wypożyczenia z Anyasporu Grujewa. Ja się na to zgodzę, słuchajcie, to jest gościu, którego ja bardzo chętnie bym porozwijał, ale... Ale kurczę, no jest tylu piłkarzy, <coughs> których powinniśmy rozwijać, że nie każdego nam się zwyczajnie uda. E, dlatego też, e, jeżeli on odejdzie, fajnie, będziemy cały czas w kontakcie, e, no ale... E, ale niestety nie będziemy mogli... E, nie będziemy mogli, słuchajcie, się go, e, znaczy, no będziemy z, w nim, z nim w kontakcie, ale nie będziemy musieli go używać. A to ciekawe, bo Hertha Berlin zapłaciła klauzulę odstępnego za Pawlenkę. No nie spodziewałem się, że zostanie on w Niemczech, tak szczerze. E, no ale skoro tak wyszło, no to tak wyszło i, e, i nie możemy za bardzo, słuchajcie, tutaj e, już w to ingerować. Pozwoliliśmy mu odejść, klauzula odstępnego została zapłacona i tyle. E, Tisserand, bardzo ciekawy zawodnik, ale niestety, no ta, e, ta... Ta, ta ocena ogólna nie jest satysfakcjonująca, dlatego nas on obecnie nie, nie interesuje, usunę go sobie stąd. Malkujego zostawię jako, wiecie, gdybyśmy potrzebowali rezerwowego prawego obrońcy, fajnie go tutaj mieć. No ten Çağlar Söyüncü kusi, kusi naprawdę mocno, to jest zawodnik, którego chętnie bym u nas zobaczył, bo tak jak mówię, niezwykle go cenię piłkarsko, ale w tym momencie środek obrony raczej mamy już zabezpieczony, więc e, przynajmniej na razie nie musimy się nim interesować. E, Carlos Perez chce wystąpić w nadchodzącym spotkaniu i muszę przyznać, że e, jestem w stanie się na to zgodzić, bo gościu nie truje za bardzo nam, e, a... <clears throat> A też ostatni występ z Hoffenheimem odrobinę mnie rozczarował, bo liczyłem tam na trzy punkty, dlatego możemy to zrobić. E, tylko w tym momencie przede wszystkim musimy wrócić do podstawowego środka obrony, bo tu, e, środka pola, e, no bo to jest to, e, czego prawdopodobnie nam zabrakło. Z lewej strony wystąpimy w takim razie e, Alfonso Davisem. E, tutaj chciałbym zobaczyć e, w takim razie, czy ty możesz zagrać z boku? No niezbyt, więc Rashica wyjdzie sobie tutaj, ty wyjdziesz sobie tutaj. E, I chciałbym w takim razie, no nie, to, to wyjdziesz w takim razie tutaj. E, Sargent zagra w takim razie, strasznie to poobracamy, strasznie zrobimy tutaj zamieszanie w tym ataku, ale e, mam nadzieję, że to nie wyjdzie nam na złe. E, w tym meczu zagrasz e, sobie Kehrer z prawej strony, w środku obrony chciałbym, żeby wystąpił Schuurs. E, tak więc mocno defensywne mamy to zestawienie, jeśli chodzi o tych trzech piłkarzy, ale z drugiej strony jest Davis, który e, będzie tutaj mocno wspomagał Sargenta, więc naprawdę e, ciekawie to wszystko wygląda, mocno się to wszystko wymieszało, a w sumie Sargent, skoro nie możesz grać tak, to zagramy w ten sposób. Strasznie to wszystko poobracałem, zdaję sobie z tego sprawę.
Ale myślę, e, że Fortuna nie była na to gotowa. Ja nie byłem na to gotowy, to co dopiero oni. Trzy remisy, przepraszam, dwa remisy, jedna porażka i tutaj dokładają naprawdę wysoką. David na szpicy poradził sobie znakomicie i jest to dla nas, słuchajcie, sygnał, że może nie do końca będziemy musieli szukać następstwa e, Rashicy na środkowego pomocnika, na, na napastnika, tylko przesuniemy tam po prostu Davida. Imponujący występ, stary. E, to było nieuniknione, czyli Füllkrug będzie chciał się z nami rozstać. No niestety, jest... Jest to smutne, ale tak wygląda. Zawodnik zawieszony, Thilo Kehrer, niestety został ukarany, nie wiem czy bezpośrednią, czy tam żółtą kartką, no nieważne. Ważne jest to, że niestety nie zobaczymy go w kolejnym spotkaniu. E, Adams, wbijaj tą osiemdziesiątkę, stary, bo naprawdę na ciebie mocno liczymy. No i tak samo na Serginho Desta, żeby ten rozwój był jak najszybszy, ponieważ e, Amerykanin jest nam e, potrzebny. Jak widzicie, my gramy teraz z Hertą Berlin, z Hertą, do której sprzedany został Pawlenka, e, więc sytuacja jest naprawdę bardzo ciekawa. Ale ja nie mam wątpliwości, że nasz kapitan będzie profesjonalny, że poradzi sobie e, z myślami w spotkaniu ze swoim przyszłym zespołem, dlatego też on pojedzie do Berlina na Stadion Olimpijski, stanie między słupkami. Drobne zmiany jednak trzeba tutaj e, będzie zrobić, a mianowicie tak, Thilo Kehrera zmieni tu tu Anzebę, niech zagra sobie Axel. Tutaj chciałbym zobaczyć... E, hmm. Nie no, Schurz, Tuanzebe, tak to zagramy. Z lewej strony Davis, tutaj Fukurawa. Okej, jest dobrze. Reszty składu nie będziemy zmieniali, jeszcze tylko Sargenta damy, <clears throat> przepraszam, na prawą stronę. E, więc taki skład troszeczkę specyficzny, no ale tymi ustawieniami żonglujemy przez cały ten sezon i nie wychodzi to najgorzej, o czym świadczy nasza piąta pozycja w tabeli. E, no fajnie by było tą Hertę tutaj em, rozklepać, bo to będzie już naprawdę tworzyło bardzo przyjemną różnicę punktową pomiędzy nami a zespołem z Berlina, więc no zobaczymy, czy nam się to uda, czy nie. Dwa zwycięstwa ostatnio po jeden do zera. I dokładają kolejne. Luque Bacchio e, strzela nam bramę. No niedobrze, to mi się nie podoba e, i to jest coś, co powinno nas zaniepokoić. Przede wszystkim tutaj e, patrzę w kierunku naszego golkipera, no bo naprawdę e, nie podoba mi się ta sytuacja, e, że, że aż wpuszcza dwa, e, dwie bramy. No niedobrze, niedobrze to wygląda. E, miejmy nadzieję, że treningi nas odrobinę pocieszą. No i Serginho Dest i Bella Ketchup <clears throat> wpływają bardzo pozytywnie na mój nastrój, bo młody Niemiec coraz ładniej tutaj pracuje na tych treningach, no i przede wszystkim zawodnik ściągnięty z Ajaxu Amsterdam pokazuje, że warto na niego stawiać. Dostajemy ofertę za Füllkruga i powiem tak, ja jestem gotowy go sprzedać, skoro on i tak chce odejść, ale to jest gościu, który gwarantuje troszeczkę bramek, więc jeżeli wy chcecie tej gwarancji, chcecie tych goli, to musicie trochę dopłacić. Z księstwa Monako raczej pieniądze macie, więc myślę, że nie powinno być to ogromnym problemem. No dla nas problemem jest to, że ta Hertha się troszeczkę zbliżyła, że Eintracht jest nas naprawdę blisko, e, więc tutaj mocno będzie trzeba zastanowić się nad tym, e, co, co, co nie zadziałało i wprowadzić usprawnienia. Więc tak, to co najistotniejsze, Tuanzebe e, ustąpi miejsca <clears throat> Adamsowi, tak to zrobimy. Yy, tutaj podniesiemy sobie znowuż Davisa i Serginho Dest zagra z lewej strony. Szyrs w podstawie, ale tym razem zagramy bez Szaki. Tutaj zobaczymy sobie Kambanigę. Sargent nie funkcjonuje za dobrze tutaj w tym zestawieniu, dlatego chciałbym, żeby Fukurawa powrócił. Ostatnio troszkę mniej strzela David, dlatego zamieni się z Rashicą. Tym razem zawodnik z Kosowa będzie tym najbardziej wysuniętym. Tak więc cały czas gramy bez takiego nominalnego napastnika. Wydaje mi się, że na Hanower to na pewno powinno wystarczyć. No zespół jest w fatalnej dyspozycji, tutaj grają u nas, więc w ogóle. I tak tracimy jedną bramkę, aczkolwiek była to bramka już w osiemdziesiątej ósmej minucie, całkowite rozprężenie. No i jak widać zamienienie pozycji naszych zawodników podziałało, ponieważ wygrywamy tutaj bez najmniejszego problemu właśnie bramkami Davida i Rashicy, którzy, których podmieniłem sobie. Kambaniga się tutaj ładnie rozwija. Bella Kotchap, czy też Ketchup coraz lepiej wygląda. No więc fajnie, fajnie, że udaje się punktować. No i teraz to, co najważniejsze, powinniśmy zastanowić się nad tymi piłkarzami, którzy E, którzy powinni do nas przyjść, bo jak widzicie, akceptujemy kolejną sprzedaż, znów mamy zawodnika, który odejdzie, e, więc już dwa duże transfery, no bo piętnaście milionów to nie są małe pieniądze, więc coraz więcej tych pieniędzy do nas będzie przypływało, no ale wy-, wypadałoby, żeby wraz z nimi e, pojawiły się jakieś wzmocnienia. Mamy tutaj ciekawych zawodników, jeśli chodzi o Anglię. E, tak jak mówię, ja nie mam nic do tego, żeby wyciągać te młode talenty z e, Ligi Angielskiej, no bo Renato Sanches wydaje mi się, że wyznaczył pewien trend, e, który, z którym my możemy tutaj na spokojnie podążać, więc e, będziemy starali się e, właśnie też podkradać <clears throat> te talenty z wysp, ale nie, nie mówię, że tylko, tak więc na spokojnie. Zobaczmy sobie w takim razie globalną sieć transferową i to, co z, razem z naszymi wytycznymi znaleźli skauci. Jest oczywiście e, Reece James, aczkolwiek nie będę ukrywał, że to jest piłkarz, którego ja nie chcę u nas z jednego prostego powodu. Już mieliśmy z nim do czynienia parokrotnie e, i, i wydaje mi się, że to jest trochę już przesada, żebyśmy po raz kolejny sięgali po tego zawodnika. E, no nie podoba mi się to, że wszystkie kariery są prowadzone tak samo, więc jakby to jest coś, czego ja zrobić absolutnie nie chcę. Oczywiście nie mam nic do transferowania go, ale no niedawno mam wrażenie, że e, mieliśmy go e, zakupionego, więc e, sami rozumiecie, że dajmy mu jeszcze jedną karierę, chociaż odpocząć od nas. E, dobra, tutaj nikogo ciekawego nie ma. Czy w Niemczech jest ktoś, e, przepraszam, w Hiszpanii jest ktoś, kto mógłby nas zainteresować? Sergio Lopez jest tutaj, ale no nie do końca jest to piłkarz, z którym raczej będziemy mieli do czynienia. Mamy tutaj tego Alexa Sole. E, jest oczywiście Musa Wag, jego kupowaliśmy już w jednej karierze. E, ale też nie wiem, czy jestem przekonany co do niego, bo tak średnio nam pasuje do tego całego projektu. Oczywiście jest Emerson, który wygląda fantastycznie, ma bardzo niską klauzulę odstępnego i, e, i, i to jest super sprawa, ale nie wiem, czy jeszcze <clears throat> do całej tej naszej mieszanki tutaj jestem gotowy dodawać Brazylijczyka. Jakoś tak, no nie, nie do końca mi to pasuje wszystko. E, jest oczywiście Boateng, o którym myślałem w ciągu sezonu, ale zdecydowaliśmy się na Brooksa i uważam, że z perspektywy czasu była to dużo lepsza decyzja. E, mamy tego Itana, ale na razie nas on absolutnie nie interesuje, więc prawego obrońcy Obecnie e, ciekawego nie udało nam się jeszcze znaleźć, ale poczekamy, może kogoś skauci nam jeszcze wyczają. Jak na razie dla nas zbliża się spotkanie z Mainz, które jest meczem no, zdecydowanie prostszym niż kolejny e, mecz z Schalke, który mamy tam e, na tapecie. No znaczy, to jest też takie gadanie, że to jest mecz prosty. Pamiętajmy, że ten zespół musi walczyć o utrzymanie, więc takie drużyny są często zdecydowanie bardziej głodne gry e, niż te, które znajdują się w środku tabeli i jak w zasadzie wszystkie swoje cele mają już e, wykonane. Dobra, e, na to spotkanie troszeczkę jednak porotujemy. E, nie, że lekceważymy rywala, broń Boże, ale chciałbym tutaj jednak odrobinę zmian wprowadzić. Xhaka tu powróci, Serginho Dest da zagrać Friedlowi. Tak więc wydaje mi się, że taki skład powinien sobie poradzić. Oczywiście kapitanem nie będzie Kehrer, nie ma takiej możliwości. Tutaj chciałbym, żeby opaskę miał Rashica, najdłużej funkcjonujący chyba z tej jedenastki zawodnik, więc tak to zrobimy. A ja jeszcze, zanim pójdziemy o krok dalej, chciałbym zobaczyć w końcu, tak jak mówię, kogoś ze wzmocnień. No i jest jeden taki piłkarz, o którym myślę, którego w karierze chyba nigdy nie kupiłem, chociaż wiem, że często <clears throat> to jest zawodnik kupowany właśnie w karierach, to ja nie miałem jeszcze tej przyjemności. No i spróbujemy, spróbujemy w tej karierze w takim razie się do niego uśmiechnąć. Liga niemiecka, oczywiście pierwsza Bundesliga, jest to Bayer, Bayer, Bayer Leverkusen i chciałbym zgłosić się po ich zawodnika z Jamajki, tylko Bailey'ego tutaj nie widzę. Ciekawy jestem w takim razie, <clears throat> gdzie on się udał. No trochę mi się to w takim razie e, nie podoba, no bo, e, no bo zdecydowanie bardziej, e, zdecydowanie bardziej, słuchajcie, wolałem, e, znaczy wolałbym go kupić z tego klubu, e, w którym on jest w rzeczywistości, bo to może oznaczać nic innego jak to, e, że o mój Boże, gdzieś ty wywędrował, chłopie? <clears throat> Co się tutaj wydarzyło? Jak to się stało? Tego nie wiem. I też kupić go teraz nie mogę. No tego to się nikt nie spodziewał, słuchajcie. Ja nie wiem, czy on, czy on był ścigany po prostu i pojechał do kraju bez ekstradycji, czy o co chodzi, ale no, no, no tego to ja się nie spodziewałem, przyznam szczerze. E, no nic, w takim razie Leona Bailey'ego będziemy mogli kupić, ale dopiero w wakacje, kiedy jakby przeskoczy to, że jest to zawodnik dopiero co kupiony. Dobra, no ciekawa sprawa, my zagrajmy sobie z Mainz, no ale to sprawia, że będziemy musieli się zastanowić nad innymi piłkarzami. Z Mainz udaje nam się wygrać jeden do trzech, Eggestein strzela, Xhaka strzela, więc bardzo fajnie, że udaje nam się tutaj e, wywieźć trzy punkty. No i zobaczymy, jak będzie z Schalke e, to wszystko wyglądało. Niklas Füllkrug żąda transferu, ale o tym doskonale wiemy i on już został sprzedany, e, więc nie rozumiem tutaj w ogóle bólu waszego e, i krzyku, skoro my już się tym wszystkim zajęliśmy. Comiesięczny raport, zobaczmy, czy mamy tutaj jakiegoś Santiago Munieza.
E, ale na razie niestety nie widzę tutaj nikogo ciekawego, nikogo, kto sprawiłby, że powiemy wow, to jest ten, na którego czekałem. Może Correa, ale, ale to raczej, raczej nie jest to. E, <clears throat> zobaczmy więc, jak to wygląda dalej. No tutaj to odrzucamy oczywiście, tutaj tak samo to odrzucamy, tutaj tak samo to odrzucamy, tutaj tak samo to odrzucamy i tutaj tak samo to odrzucamy. No nie najlepiej to wszystko się prezentowało. E, siedem jeden max to tak samo nas nie interesuje. Jak widzicie, no te pierwsze scoutingi nie najlepsze. Chłopaki wiedzą, że jadą na dziewięć miesięcy, to chyba się za bardzo nie przyjęli. Jak na razie sobie zwiedzają bardziej niż... E, niż zajmują się swoją robotą. Wydaje mi się, że nasza ocena teraz spadła przez to, że Füllkrug zażądał transferu. E, tak mi się wydaje, że to może być tym spowodowane. E, nie wiem, no spadła nam trochę ocena, ale no nadal osiemdziesiąt pięć to jest wysoko, więc się tym zupełnie nie przejmuję. E, więc poczekamy sobie, poczekamy sobie na spokojnie, e, jeśli chodzi o e, Bailey'ego, wracając do mojej poprzedniej myśli, ale jeśli chodzi o transfery, nie mam zamiaru mówić, że nic nie będziemy jeszcze robili w tym temacie, e, no bo sam Bailey nas tutaj nie interesuje. E, zobaczmy sobie Lipski, jak to wygląda u nich, jeśli chodzi o zawodników, którymi moglibyśmy być potencjalnie zainteresowani. Słuchajcie, bo no zawsze jest to jednak kuźnia talentów, zawsze są tam piłkarze, którzy naprawdę są interesujący e, i między innymi kimś takim jest Musa Dembele, czyli zawodnik sprawdzony na tym poziomie Bundesligi, e, ponieważ no, radzi sobie świetnie, jeśli chodzi o strzelanie bramek, e, o czym świadczy jego pozycja, e, jeśli chodzi o no, strzelców, no jaka inna miałaby o tym świadczyć. E, więc to jest piłkarz, nad którym na pewno się zastanowimy. E, patrzę jeszcze tutaj, no bo oczywiście w Lipsku e, wiele jest postaci ciekawych. Emil Forsberg mógłby być jedną z nich, e, no bo tak jak mówię, niekoniecznie musimy szukać napastnika, e, ale, ale chętnie się rozejrzę i to jest bardzo ciekawa sprawa. Słuchajcie, Konrad Laimer, kończy mu się kontrakt, no nie wykluczam, słuchajcie, nie wykluczam w takim razie pofatygowania się po Austriaka, no jest Christopher Nkunku, więc skoro może ja nie muszę ściągać bezpośrednio napastnika, to czemu nie odezwać się do Christophera Nkunku? Kupić go na S P O, podnieść Dawida, e, no i wygląda to wszystko pięknie. E, jakby zdaję sobie sprawę, że ja mówiłem, że nie chcemy za bardzo kupować różnych narodowości, ale pamiętajcie o tym, że tutaj patrzymy na piłkarzy, którzy już są w tych Niemczech wychowani i ukształtowani, tak więc e, to nie jest takie kupowanie kota w worku, zawodnika, <clears throat> po, których, po którym absolutnie nie wiemy, czego się e, spodziewać, tylko naprawdę to są gracze, którzy w tej Bundeslidze już, e, już są obyci. E, jeszcze chciałbym zobaczyć, jak to wygląda, jeśli chodzi o Borussię Dortmund, ponieważ tutaj także jest paru piłkarzy zwykle e, i jest zawsze duża szansa tego, że któryś jest już niezadowolony, żeby chciał zmienić pracę, wiecie jak to bywa. E, ciekawy jest na pewno Julian Brandt, aczkolwiek na ten transfer raczej szans nie mamy. E, przyszedł tutaj Yannick Carrasco, ciekawa sprawa, Thorgan Hazard się także tu znajduje, Yaramendi, Passlack jest tutaj także. Jest oczywiście Marco Reus, ale jego nie będziemy stąd ruszali.
Tobias jakiś tam, niech go sobie sprawdźmy. E, Dominik Werner nas nie interesuje. Hakim Ziyech się tu znalazł, Wilfried Zaha się tu znalazł. Więc jak widzicie, oni zwykle naprawdę mają tutaj bardzo ciekawe, e, bardzo ciekawe te wzmocnienia. No i nie, nie ukrywam, że na przykład taki Thorgan Hazard e, mógłby być ciekawy dla nas. E, właśnie z tego powodu ścisku, który oni mają, żeby go wyciągnąć, bo może być tak, że dla niego nie będzie zwyczajnie miejsca w podstawowym składzie. Więc e, to mamy zrobione. No i jeszcze chciałbym się udać do jednego kraju na sam koniec teraz, e, a mianowicie chciałbym zobaczyć, jak to wygląda w Austrii. E, no i oczywiście w Austrii może interesować nas tylko i wyłącznie jeden zespół, ale czy może tam e, znalazł się ktoś ciekawy, na kim powinniśmy oko zawiesić. Jest tutaj ten Berisha, dwudziestodwulatek, więc nie do końca jest możliwość podpisania z nim kontraktu, ale na pewno stanowczo zmniejsza to jego cenę, więc e, bardzo bym się chętnie nim zainteresował. Zobaczmy, czy tutaj jest ktoś jeszcze ciekawy. E, ma w sobie to coś. No to zobaczymy, jak to wygląda overallowo. E, zobaczymy sobie tego Diakite. Jest oczywiście Junuzowicz, ale to jest kariera, która już chyli się e, ku końcowi, więc tego Kamarę zobaczymy, Diarry patrzeć nie będziemy. E, czy jest tu jeszcze ktoś ciekawy? Jest tutaj Szobasz, Szoboszlai. Zobaczmy sobie w takim razie tego piłkarza. E, czy tu jest ktoś ciekawy? Na prawej obronie, gdybyście mieli kogoś fajnego, to ja bym się naprawdę do was uśmiechnął i chętnie go e, u nas zobaczył, ale nie widzę tu żadnych zawodników ciekawych potencjalnie. No oczywiście jest Maximilian Weber, którego już znamy, ale on nas nie interesuje. No dobra, tak więc słuchajcie, e, ciekawy bardzo scoutingi mamy sobie tutaj zarzucone e, na to, żeby jeszcze kogoś ściągnąć, e, więc jak widzicie, to okienko transferowe nam się bardzo mocno rozciągnęło dalej na cały ten sezon. Zobaczmy, ile spotkań mamy do końca. Tutaj jeszcze kwiecień, e, no i jeszcze parę spotkań zostało, tak więc na spokojnie, biorąc pod uwagę to, że czeka nas jeszcze sporo negocjacji, możemy rozegrać sobie jeszcze mecz z Schalke, a potem ten odcinek zakończyć bez większych wyrzutów sumienia, że e, sezonu nie dokończyliśmy. E, wróci do podstawowego składu sobie tutaj Brooks, którego powoli wprowadzamy, e, ale zrobimy taką podmiankę, ponieważ zagramy sobie tutaj Kambanigą, e, więc tutaj ta para wystąpi. Serginho Dest e, znajdzie się na lewej stronie obrony, z prawej zobaczymy Adamsa, ale chciałbym, żebyśmy tu grali lewym obrońcą, a nie C L S-em. E, Tutaj chciałbym, żebyśmy grali C P S-em, bo Adams może grać tę pozycję. Nybel wskoczy do podstawowego składu po raz kolejny, e, ponieważ rozdrażnił mnie ten Pawlenka, nie będę ukrywał, i chciałbym, żeby odrobinę tutaj zobaczył, że e, mam do niego szacunek, ale jeżeli ktoś gra ze swoim przyszłym zespołem, puszcza dwa gole, to tak śmierdzi mi to Petrem Czechem w finale Ligi Europy. E, dobra, Werder Schalke wygrywa? Wygrywa jeden do zera i Füllkrug, ten, z którym jestem gotów się rozstać, strzela dla nas bramkę. No ale nie oszukujmy się, to jest zawodnik, który chce grać więcej, a my potrzebujemy piłkarza, który będzie wchodził z ławki i za bardzo nie, nie, nie będzie narzekał, więc tu e, niewykluczone, że Jako rezerwowego napastnika kupimy sobie bardzo doświadczonego jakiegoś strzelca e, i będziemy jakby pod tym kątem patrzyli właśnie na tę pozycję, a do podstawowego składu kupimy Napadziora, więc wiele, wiele jeszcze będzie się tutaj działo w tej karierze, w tym sezonie, e, no ale Füllkrug nie będzie już tego częścią od kolejnego sezonu. Tak czy siak, ja za dzisiejszy odcinek bardzo mocno Wam dziękuję, mam nadzieję, że Wam się podobało, jeżeli tak, to oczywiście wiecie co robić, a widzimy się już jutro o godzinie szóstej rano. To był Koza, kanał Koza Stream. Na razie, piona!